Tak, kochani, już nauczyłem się idealnego składania wiertarki. Przyjaciel, którego znam, też robił, składał wiertarkę, e, podobnie jak ja, i też takie same błędy robił jak ja. Dopiero teraz się nauczyłem poprawnie składać wiertarki. Um, wychwyciłem po prostu błąd, który popełniałem i już się nauczyłem składać wiertarki. Tamta wiertarka nie była domknięta ostatnio, jak ją zrobiłem. A ta? Ja jej nie skręciłem do końca oczywiście, ją przygotowałem do zmiany silnika. Natomiast tamta miała malutką szczelinę, bo nie umiałem jej poprawnie złożyć. Ale działała, wszystko ok jest, dopóki silnik nie złapał, e, dopóki nie złapał silnik e, tego gruzu przez ten, przez ten otworek. No i po prostu teraz już wiem. I przy okazji, przy najbliższej okazji, może za jakiś czas trafię silnik, który będę mógł kupić za trochę niższą cenę. A jak nie, to kupię za taką, jaką jest, nie zważając na to, że tam ze sto dwadzieścia złotych kosztuje, trudno. Pierwszy silnik, który kupowałem do tej wiertarki, też kosztował sto piętnaście złotych, a ten, co był w internecie, kosztował tylko sto dwadzieścia. Sporo, ale no widocznie tak musi być, to nie jest, nie jest słaby silnik, on ma swoją to konkretną moc, jak na wiertarkę akumulatorową. Że więc, kochani, e, znajdę odpowiedni czas i zamówię taki silnik i będzie i ta wiertarka dobra. To jest tylko kwestia zmiany silnika i wszystko jest ok. Pokażę Wam na krótkim filmie, w którym będzie podkład muzyczny, jak, mi, jak, jak to odkrywałem, jak się uczyłem, można powiedzieć, poprawnego składania wiertarki. A tu jest obrotnica, która będzie wyglądała podobnie i cały czas rozważam, czy ją zrobić tak jak jest. E, to będzie tak mniej więcej. Czy jednak ją okleić, ale chyba jej nie będę oklejał, będzie w stanie takim surowym. A, no tak. Muszę zrobić nawierzchnię taką gumowaną. No, bo ten materiał nie może, te rzeczy nie mogą się ślizgać na tej obrotnicy. Że no, obrotnicę będę musiał tutaj okleić ładnie, bo drewno ślizgie jest. No i dlatego będę musiał okleić. Ale nie oklejone, bardzo ładnie wygląda, nie? No dobra. Dobra, kochani, to byłoby na tyle. I zaraz potem, potem będzie z podkładem muzycznym Takie demko tam pokazuję, jak ja to robiłem, jak się uczyłem tego składania teraz. Opanowałem w pełni perfekcję składania wiertarek, które wydawały się strasznie trudne na skutek błędów, które popełniałem przy składaniu. Tak samo jak mój przyjaciel. To po prostu trzeba na spokojnie potrenować, po, poćwiczyć na luzie. I wtedy można się nauczyć poprawnego składania. No. No dobra, kochani, hejka, pa.
Ale mówię, tamtą starą, nie róbcie tego, a to będzie to chyba najlepsze było.